Ja muszę się jakoś najpierw ogarnąć. Nigdy, nigdy nie mówiłem o, o książkach, mówiłem o obrazach własnych i innych. Natomiast chciałbym, chciałbym, tak wybrałem, powiedzieć kilka słów o Miłości w czasach zarazy Gabriel Garcia Marquez. To jest... Ja, ja nie pamiętam, dlaczego, dlaczego sięgnąłem po tę książkę. No, oczywiście znane nazwisko, wcześniej czytałem sto lat samotności, natomiast jak dzisiaj na to patrzę, ponieważ czytałem, czytałem Miłość jakieś dziewięć dziesięć lat temu. <clears throat> Jak dzisiaj na to patrzę, to ja myślę, że, że to było oczywiście nieprzypadkowe, że, że sięgnąłem akurat po tę książkę. Potem zresztą po, po lekturze dwukrotnej powstał taki, taki obrazek, który, który powstał jakby był związany z, z, z tą lekturą. Natomiast tak czy inaczej książka wywarła na mnie bardzo duże wrażenie. Rzeczą banalną jest powiedzieć, że, że to jest jedna z wielu, które wywarły wrażenie. Każdy, kto coś przeczytał w życiu, takich lektur ma, ma sporo i trzeba się chwilę zastanowić, którą z nich akurat w danym momencie wybierzemy. Ja, ja teraz zdecydowałem, że to jest, to jest to, o czym chcę powiedzieć dzisiaj. Z jakichś tam względów, nie wiem jakich, no ale w każdym razie anegdota jest taka, że, że dziesięć lat temu przeczytałem, zacząłem czytać Miłość w czasach zarazy. Było to w, w momencie, w którym przeżywałem wielką, e, tragiczną, niespełnioną, niemożliwą miłość, więc jakby ten zbieg okoliczności jest, jest oczywisty. E, I, i podkreślam ten moment, miłość niemożliwą, to znaczy taka, która nie może się spełnić, nie może się, nie może się rozwinąć w rzeczywistości, w naszym życiu. A uczucie było bardzo, bardzo silne. <clears throat> Dlatego czytanie akurat Marqueza tej książki w tym momencie było no, dla mnie bardzo, bardzo ciekawym doświadczeniem. Oczywiście teraz opowiadam o, o tej sytuacji, która wydarzyła się kiedyś. Patrzę na to z, z pewnej perspektywy i y, też z pewnym dystansem. Y, oczywiście. Natomiast y, co mogę powiedzieć? <clears throat> Y, Z, z prozą Marqueza, nie tylko akurat jeśli chodzi o miłość, ale, ale o inne powieści, jest tak, że, że wsiąka się w, w obrazy, które, o, który, o których on pisze. On powołuje do życia rzeczywistość, w którą się wchodzi natychmiast, po kilku zdaniach. Ja się przeniosłem do pewnego czasu, pewnego miejsca, którego nie znałem, bo nie byłem nigdy w Ameryce Południowej. Coś tam czytałem, widziałem jakieś zdjęcia, jak może wielu. Natomiast, natomiast książka natychmiast mnie pochłonęła, otoczyła mnie rzeczywistością, w której bohaterowie żyli. Również czasami. Ja myślę, że, że nieprzypadkową rzeczą jest, że, że Marquez wybrał czas przeszły, do, daleko od czasu, w którym on, w którym, w których żył. Tak czy inaczej, z pewnością większość osób wie, że, że rzecz jest o romansie, o miłości między biednym Fiorentino Arisa i, i kobietą, z którą nie mógł być związany, nie mógł się ożenić, kochał ją przez całe życie, czekał na nią przez pięćdziesiąt jeden lat, ileś tam miesięcy, ileś dni, aż w końcu ją spotkał i, i, i ta miłość u kresu jakby ich dni, ich życia y, rozkwitła. Y, Ja myślę, że <clears throat> jak dzisiaj patrzę na, na, na tę książkę i na y, doświadczenie samej lektury, myślę, że, że nie o tym jest, nie o tym jest, nie o ich historii jest y, rzecz. Ja myślę, że bohaterką, zresztą to nie jest tylko mój pomysł, ale bohaterką jest sama miłość. Miłość w przeróżnych odcieniach, wcieleniach. Miłość jako doświadczenie naszego życia. To znaczy, to znaczy jest w tej, w tej książce miłość fizyczna, miłość, seks w taki sposób często opisywany, bardzo obrazowy, bezpośredni i jest tam, jest tam uczucie niespełnionego, niespełnione uczucie młodego poety, biednego, brzydkiego i, i zaniedbanego do, do, do kobiety dumnej, której nigdy, z którą nie, nigdy nie, czyli miłość zawiedziona. Jest, jest miłość, miłość, która się rodzi w małżeństwie między dwojgiem ludzi, którzy, którzy tego się nie spodziewali, związali się zupełnie. No tak czy inaczej, te, te różne odmiany tej miłości są e, opisywane, są zobrazowane przede wszystkim, e, jakby jednocześnie e, One są włożone w historię dwojga ludzi. No, może tam tych ludzi jest więcej, ale mówimy o głównych bohaterach. Geniusz Marqueza polega, jak dla mnie, na tym, że, że on pisze o, o dwoj, dwojgu ludzi, pisze historię, a jednocześnie potrafi opowiedzieć o fenomenie miłości, która, który jest szerszy, jest, wykracza poza, poza doświadczenie tych dwojga, jest doświadczeniem uniwersalnym. To jest, to jest, to jest miłość to miłość, to jest to, co, co, co każdy z nas, mam nadzieję, doświadczył w, jakiej, w takiej czy innej formie. To jest trochę tak, że my się zastanawiamy w wieku dojrzałym, czy zastanawiamy się, czy patrzymy na miłość, na zakochanie naszych dzieci na przykład, które wchodzą w dorosłe życie i mówimy, nie, nie, to nie jest miłość, miłość to ty, synu, dopiero przeżyjesz, to jest takie zakochanie i tak dalej. On ma to w głębokim poważaniu. Dla niego to jest miłość, to jest doświadczenie bezpośrednie, on taką miłość przeżywa. I w tej książce jest właśnie to, że miłość jest tym, tym i jeszcze tym. Jest też możliwa miłość u kresu życia. Dwojga staruszków, którzy płyną statkiem po, po, po rzece gdzieś tam w Ameryce Południowej. I to ostatnie zdanie, czy dialog między Fiorentino Arisa i, i kapitanem statku, który pyta go, jak długo możemy płynąć tym statkiem. Przez całe życie. Przez całe życie. I ta miłość jest takim doświadczeniem. Ona trwa, kiedy się rodzimy i trwa, dopóki żyjemy. Kończy się z naszym życiem. I dlatego myślę, że, że, że myślę, że tak głęboko ta książka we mnie utkwiła, że, że wystarczy przeczytanie jednego zdania, przypomnienie sobie pewnych rzeczy. Zresztą nie tylko z tej książki, ale pewne sytuacje mi przypominają atmosferę i opisy Marqueza z, z miłości w czasach zarazy. Zupełnie niespodziewanie. To ta książka do mnie wraca. Ona wprowadziła wtedy akurat w mojej sytuacji uczuciowej, wprowadziła jakiś, właściwie nie wiem co, no, zrosła się z tym doświadczeniem. Jak myślę o, o tym, co, co tam się we mnie działo, trochę się uśmiecham i, i nawet się śmieję z siebie, że przeżywałem to w taki sposób, ale to było prawdziwe. To znaczy to, że dzisiaj się uśmiecham, to nie znaczy, że wtedy było to, było to śmieszne i nie, to było, to było głębokie, prawdziwe i, I coś we mnie zmieniło, <clears throat> że to uczucie minęło, ono nie minęło, ono się zmieniło, ono, ono, ono dojrzało, ono y, zmieniło formę, podobnie jak z tą miłością. Y, kiedy, y, kiedy no, możemy się, możemy się naigrywać, możemy się śmiać z, z opisów y, miłości przez całe życie biednego chłopaka, który, który ciągle marzy i tęskni za swoją wybranką, jednocześnie nie odpuszczając po drodze każdej napotkanej kobiecie i tych romansów miał tam całą masę. To jest po to, żeby, żeby pokazać te właśnie przeróżne, przeróżne zmiany, odmiany, przeżywanie tej miłości. Tam jest wszystko, wszystko, co, co, co może nam się z tą miłością kojarzyć. Ja tak odbieram w każdym razie książkę Marqueza. Jest genialna pod tym względem, jest genialne obrazowanie, jest, są fantastyczne opisy. Jest też duży dystans dojrzałego człowieka do, do tych wydarzeń i przeżyć związanych z, z przeżywaniem miłości, a jednocześnie taki, taka pokora i zgoda na to, że, że, że te, te różne formy miłości są, przemijają, zmieniają się w inne. I z wiekiem też nabieram do tego takiego, takiego stosunku właśnie, że, że nie, nie, nie kłócę się z, z doświadczeniem miłości dziś, wczoraj, kiedyś, negując jakby to, co było z punktu widzenia dzisiaj. To wszystko jest, było i jest prawdziwe. Każda z tych miłości, którą przeżywaliśmy i będziemy przeżywać, jest prawdziwa. I to jest, to jest chyba to, co mi zostało z Marqueza.